Dobrze, że przywołałaś wolontariuszy, bo właśnie teraz jest moment, żeby wolontariusz się pojawił, ponieważ jest rodzina, jest darczyńca i oni o sobie nie wiedzą. Znaczy poza tym, że istnieją, ale nie wiedzą, kim są.
Tak. Mhm.
<laughs> Można sobie wyobrażać, jak ta dziewczynka wygląda, ale tutaj jest wolontariusz.
Tak, wolontariusz to jest, jak ja to mówię, taka nić łącząca rodzinę a darczyńcę. Każdy darczyńca po wybraniu rodziny dostaje maila z dokładnym opisem rodziny, z dokładnymi potrzebami tej rodziny, a także z numerem telefonu i adresem mailowym wolontariusza, do którego może śmiało zadzwonić i dopytać się. Jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości, jakieś pytania, to od tego jest ten wolontariusz, żeby takie wątpliwości rozwiał. Myślę, że to jest o tyle fajne, że wolontariusz był u tej rodziny, wie, jak wyglądają te dzieci, no poprzebywał z nimi chociaż troszeczkę i może o nich naprawdę sporo powiedzieć.
Czyli nie należy się krępować, że po raz 10. będziemy pytali, ale czy na pewno ta królewna to jest w takiej sukience i ona właśnie tak ma wyglądać?
Jak najbardziej proszę dzwonić, wolontariusze są do tego przygotowani i są nawet przeszkoleni, jak taki kontakt z darczyńcą ma wyglądać. Proszę się też nie stresować, jak wolontariusz zadzwoni do Państwa raz, drugi, ponieważ za pierwszym razem będzie chciał zweryfikować, czy darczyńca jest świadomy odpowiedzialności, jaką wziął na siebie, a potem przed samutkim finałem zapyta się jeszcze, czy są jakieś problemy, czy wie, gdzie jest magazyn, jak tam dotrzeć, czy ma jakieś problemy.
Tutaj kiwnięcie głową, tak, że ten wolontariusz, tak, on dzwoni i żeby się nie bać, <laughs> że to nie jest straszne.
Tak.
No to teraz porozmawiajmy troszeczkę o tym, czego jakby oczekują. Znaczy te rodziny właśnie te stałe, one nie oczekują, one są wyciągane, prawda, na formułowanie tych list, próśb. To nie jest tak, że jakieś są wygórowane te oczekiwania.
Należy pamiętać o tym, że im dłużej rodzina jest w potrzebie, w skrajnym ubóstwie, tym te potrzeby są większe. I tutaj nie ma żadnej wątpliwości. Czasem się zdarza tak, że taka jednorazowa paczka pomoże rodzinie udźwignąć ciężar problemów i może wyjść z tej biedy. Także proszę się nie zrażać tym, że listy są długie, bardzo często dosyć ciężkie, jeżeli chodzi o sprzęt AGD. Jeżeli mamy możliwość, to podarujmy tej rodzinie tą lodówkę czy tą pralkę, ale jeżeli nie, no to zróbmy po prostu paczkę z żywności, z odzieży, z rzeczy takich bardziej dostępnych.
No i teraz spróbujmy skrócić tę nić. Czy do takiej paczki włożyć życzenia, jakoś się określić? Czy można skrócić tę nić w postaci wolontariusza i czy dzieje się tak, że te rodzina i rodzina darczyńcy nawiązuje kontakt?
Zdarzają się takie sytuacje. Jeżeli rodzina i darczyńca wyrażą obustronną zgodę na kontakt, jest taka możliwość. Powiem szczerze, że to bardzo fajnie wychodzi, bo jak się ta rodzina spotyka z tym darczyńcą i ten darczyńca widzi tą rodzinę, to później ta pomoc nawiązuje się już taka długofalowa i mamy przypadki rodzin, które do tej pory utrzymują kontakt i to jest bardzo cieszące.
No tak, ale żeby ta więź się nawiązała, najpierw musi powstać ta paczka, to my teraz przez chwilę popakujemy tę paczkę, którą będziemy przygotowywać po raz 10.
No bo trzeba ją zapakować. I to jest pytanie już bardzo, bardzo praktyczne. Z taką paczką jedziemy do magazynu. Wiemy dokładnie, gdzie ten nasz magazyn się mieści, nikt nie zabłądzi.
Mhm.
Jak zapakować tę paczkę? Czy w jakieś ozdobne papiery, czy po prostu w solidny karton? Co jest lepsze?
Solidny karton jest podstawą, żeby te paczki się po drodze nie rozleciały. Powiem tak, paczka dla rodziny jest prezentem i niech wygląda jak prezent. Niech będzie zapakowana w świąteczny, kolorowy papier, niech będą kokardy, niech to wygląda ładnie i estetycznie. Niech ta rodzina ma poczucie, że dostaje naprawdę prezent pod choinkę, a nie to coś, co komu zbywa i wrzucone jest po prostu zwyczajnie do kartona. Niech to będzie po prostu ładne. Zróbmy taką paczkę, jaką byśmy chcieli sami otrzymać.
No to chyba większość takich podstawowych spraw rozwiązaliśmy. Czy coś jeszcze podpowiedzielibyście darczyńcom z waszego dotychczasowego doświadczenia? Na co zwrócić uwagę, co warto zrobić, co...
Ja myślę, że po prostu przede wszystkim wejść jutro na stronę internetową i wybrać rodzinę i reszta chyba sama się potoczy. No i taka też jeszcze bardziej osobista refleksja, że no to nie jest łatwo często samemu zrobić taką paczkę, więc wydaje mi się, że przekazanie informacji jakimś przyjaciołom czy też rodzinie, najbliższym znajomym, którzy mogliby ewentualnie pomóc, to często działa i to ułatwia nam, a innym też sprawia wiele radości, więc myślę, że warto podać taką informację dalej i nie bać się zapytać kogoś, czy mógłby pomóc, bo chętnych jest sporo, tylko no nie każdy wie, że można to zrobić w tak łatwy sposób.
A czy coś potem zostaje? Czy jakaś tworzy się inna więź między ludźmi, którzy no dotąd ze sobą studiowali, może nawet się kolegowali, teraz robią razem paczkę, albo ludzie w miejscu pracy. Czy coś się zmieniło, czy jest tak, jak jest i jak było?
Nie no, na pewno się coś zmieniło, bo to jest <clears throat> taki gest, mam wrażenie, niby zwykły gest podarowania jakiegoś upominku, natomiast mam wrażenie, że wokół takich pozytywnych rzeczy buduje się właśnie pozytywna więź oparta na jakichś takich gruntownych, mocnych podstawach. No i w naszym przypadku akurat no, muszę powiedzieć, że my znamy się w zasadzie ze studiów od tam powiedzmy kilku lat. Ja wcześniej nie wiedziałem o tym, że Sylwia się zajmuje szlachetną paczką i bardzo mnie to zadziwiło pozytywnie. A teraz w zasadzie jak słyszę jej imię, to od razu mi się kojarzy ta instytucja Szlachetnej Paczki i mam wrażenie, że budowanie relacji wokół czegoś pozytywnego, wokół budowania czegoś. I tutaj chciałbym też podkreślić jedną rzecz, że bardzo ważne jest też dołączanie tych kolejnych ogniw, to znaczy zapraszanie kolejnych osób do robienia paczki, żeby też nie na siłę jakoś starać się samemu sfinansować tej paczki, tylko może lepiej czasami jest zaprosić więcej osób, które mogą włożyć nieco mniejszy wkład finansowy niż ta jedna osoba, natomiast buduje się jakaś taka nić czy więź między tymi osobami, która myślę, że dalej w naszym życiu jakimś takim codziennym procentuje też bardzo pozytywnie.
Czyli teraz te 7 osób tworzących waszą paczkę, te 10 czy kilkanaście osób tworzącą waszą paczkę, każdy będzie stworzył swoją grupę. No
Byłoby rewelacyjnie.
No.
Aczkolwiek ja jestem absolutnie przekonana, że jeżeli uda nam się jutro czy też pojutrze wybrać rodzinę i pójdzie informacja do znajomych, to na pewno 90% z tych osób wcześniej zaangażowanych na pewno odpowiedzą pozytywnie na tą inicjatywę. Bo wiedzą, czym ona jest tak naprawdę i wiedzą, ile radości im przyniosła.
I to jest właśnie w paczce najpiękniejsze, że paczka zaraża chęcią pomagania, pomnaża się to dobro, <clears throat> które dajemy. No i przede wszystkim paczka łączy ludzi i to jest fajne.
i jest to pomoc realna.
Tak, dokładnie tak. Stawiamy na to, aby Szlachetna Paczka była akcją, która niesie bardzo mądrą pomoc. Pomoc jest przemyślana, tak jak już wcześniej mówiłam, diagnozujemy potrzeby, dostosowujemy narzędzia i dopiero wtedy pomagamy. I dlatego w tym roku naszym hasłem to jest realna pomoc i tego się trzymajmy.
I tego się trzymać będziemy. Jutro od południa niech się dzieje na stronach Szlachetnej Paczki i kto zaraz pierwszego dnia wybierze rodzinę, to coś mi się wydaje, że potem wybierze zaraz drugą rodzinę, bo to tak jakoś jest, jak się te kilkanaście rodzin potem widzi, prawda, które jeszcze zostały, to wiem, że są, no, że coś tam za serce pewnie łapie. Czyli od jutra i do kiedy ta paczka? Mamy czas na zrobienie paczki. My już naszą mamy gotową, ale inni.
Dokładnie. Na zrobienie paczki mamy troszeczkę czasu, także spokojnie. 12 grudnia jest finał akcji, także już wtedy mamy nadzieję, że w ten weekend baza będzie pusta. W weekend finałowy chcemy, żeby wszystkie rodziny były wybrane i żeby tylko paczki spływały. Chociaż z doświadczenia wiemy, że jeszcze podczas tego weekendu ludzie się mobilizują, bardzo szybko robią paczki i dopiero w niedzielę wieczorem baza jest wyczyszczona i bardzo nas to cieszy. Ale jeżeli ktoś nie może przygotować paczki, a chciałby wspomóc naszą akcję, no to też ma taką możliwość. Właściwie ma nawet dwie rzeczy do wyboru. Albo przekazać drobne fundusze na nasze konto Stowarzyszenia Wiosna, albo wysłać SMS-a. Tak, dorobiliśmy się i możemy wysłać SMS-y o treści paczka na numer telefonu 72 510. Koszt jednego SMS-a to jest 2 zł i 44 grosze i w całości to spływa na nasze konto.
Już od dziś?
Już od dziś.
To proszę jeszcze raz ten numer.
72 510.
No to jeżeli ktoś z Państwa ma ochotę już, to już niech wysyła. Jutro w południe wyłączamy telefony, wszyscy siadamy przy komputerach. No i ponieważ tutaj była zachęta, żeby wszystkim znajomym o tym mówić, no to wszystkim znajomym Dobrego Radia mówimy www.szlachetnapaczka.pl i baza ma być pusta Za 10 dni.
Dokładnie tak.
Dziękuję pięknie za wizytę w studiu.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję.
A byli z nami Sylwia, Milena, Anna i Bartłomiej.
Dziękujemy.